Się pali chyba, nie?
Co?
Już się coś się pali.
Wykopali.
Basialdo, zadzwoń do strażaków.
Dzień dobry.
Ale masz buciki.
Później pogadamy.
Dobre.
To jest bardzo taki ważny, naprawdę troszkę wzruszający tak naprawdę dzień dla wszystkich łodzian, dla wszystkich, którzy przy tym projekcie byli od samego początku. Ja jeszcze pamiętam ten projekt z poprzedniej mojej działalności, kiedy po raz pierwszy na kierownictwie był on prezentowany. Pamiętam, jak był przyjmowany. Pamiętam długie i gorące dyskusje na temat tego, w jakim zakresie, gdzie, jak będzie kontynuowany, co on przyniesie i lokalnie, i dla miasta, i dla kolei.
Ta zabudowa.
Po trzecie, tak, żeby to odszkodowanie. Trzeba pamiętać o tym, że tak naprawdę to są dwa projekty w jednym, czyli projekt kolejowy, który ma swój wymiar regionalny, ale ma przede wszystkim taki wymiar historyczny. Proszę Państwa, to jest początek inwestycji, która w przyszłości ma tak naprawdę zlikwidować historyczny podział, pociągnąć jedną linię kolejową na południowy zachód, połączyć ją z linią północ-południe, ale o tym pewnie szerzej kolej. Natomiast jest to też projekt miejski, to jest multimodalny hub, tu jest ponad 900 miejsc parkingowych dla samochodów, ale to nie o to chodzi, bo tak naprawdę to chcielibyśmy zachęcić do korzystania z tego, co dookoła tego dworca będzie nową jakością transportu publicznego. Jeżeli Państwo popatrzycie na to, jaki jest układ dróg tramwajowych, autobusowych, a nawet dróg rowerowych i pieszych, to z tego bardzo jasno wynika, co dla prezydenta miasta Łodzi, co dla Zarządu Dróg i Transportu jest priorytetem. Myślę, że jest to największy projekt kolejowo-miejski, jaki w tej chwili w Polsce jest realizowany. Największa inwestycja inżynierska. Nikt w Polsce nigdy nie zrobił czegoś takiego, jak jest planowane tu. 2 miliony metrów sześciennych ziemi. Mamy do czynienia właściwie z pierwszą częścią, czyli z podziemnym dworcem, bo to, co jest na zewnątrz, tak naprawdę jest ten pierwszy etap. No i zmienimy strukturę miasta. Tutaj, gdzie kiedyś stał nasz historyczny dworzec. Mnie jest go oczywiście troszeczkę żal z powodów czysto sentymentalnych. Pamiętam pierwszą podróż do Warszawy z moim ojcem. I dlatego tak bardzo walczyliśmy, żeby ściany dworca zostały wkomponowane w architekturę tej nowego budynku. Każdy łodzianin bez względu na wiek, niektórzy sobie przypomną, a niektórym trzeba będzie powiedzieć, no tak wyglądał ten dworzec kiedyś, stąd żeśmy jechali do Warszawy.
To jest historyczna sprawa taka, że my będziemy mogli w ten sposób połączyć bezpośrednią linią bez nawrotu Wrocław z Warszawą. Dzisiaj pociąg z Wrocławia nawraca.
Przez Łódź.
Tak, przez Łódź, oczywiście. Jak ktoś zobaczy na mapie, to linijkę poprowadzimy z Warszawy do Łodzi, z Warszawy do Wrocławia, to przechodzi przez Łódź. I teraz przy tym układzie, który my projektujemy, który już robimy, oczywiście dalszy etap jest ten tunel średnicowy, ale na dzień dzisiejszy możemy powiedzieć tak, że rozpoczęliśmy budowę, która jest według harmonogramu, ma być zakończona w 2015 roku i ma być to stacja Łódź Fabryczna, podziemna, która połączy tunelem, który zakończy się za ulicą Liciarnianą Łódź Widzew. I to jest pierwszy etap i no, zapewniam Państwa, że wszyscy jak tu jesteśmy dołożymy wszelkich starań, żeby ten pierwszy etap był dosyć szybko realizowany drugim etapem, czyli tunelem średnicowym. To dla Łodzi, dla kolei, dla multimodalności tego regionu jest bardzo, bardzo ważne.